Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Twitty. Witam was w kolejnym odcinku z Battlefielda Hardline Beta. Jesteśmy na drugim trybie. Kurwa, zapomniałem jak się nazywa. Ale tutaj mamy w lewym dolnym, ro- w lewym dolnym, dolnym rogu ma jakąś mapkę. Mamy, czas nam leci. I mamy jakieś, nie wiem, dolary tu są, nie wiem co tu mamy zdobywać. Mamy jakieś, jakieś punkty, coś tam money pile pisze. Nie wiem, nie ogarniam, jak ogarnę, to wam powiem. Na razie nie wiem, gram byle, byle grać, byle kogoś zabić. I byle nie zrobić siebie yy, debila, noba, dobra. Staty trzy do trzech. Mogłyby być lepsze, ale... Ale jak ja się rozkręcę, to, to będą lepsze. Dobra, jesteśmy chyba y, policjantami z tego co, z tego co widzę. Jakiś helikopter. Dobra, zabiłem go? Nie, asystę dostałem. Byłem przekonany, że go zabiłem. Dobrze. Apteczka, bach. Dobra, ładuj się, ładuj się, życie. O, widziałem latarkę chyba. Ciul, granata rzucę. O, przepięknie, pięknie. Jeszcze tam są. Kolejny. Kurwa, nie wiem dlaczego mi tak laguje. Wow, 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 wow. Właś, właś, właś. No skikuniaj rzecz. Dobra, rozdupcę okno. Dobra, tu jest chyba czysto. Strzelam, strzelam, ale to jest jakiś pojazd chyba. Proszę, raczej go nie rozwalę. O, tutaj koleś na spadochronie. No, zarąbiście, amunicji już nie mam. Z pistoletem będę sobie latał. Tam są chyba nasi. Też nie, trzeba mu pomóc, bo biegają, biegają. O kurwa, zobaczyli mnie, zobaczyli mnie. Nie! A, asysta tylko. Jakaś kasa mu chyba wyleciała, można tą kasę zbierać.
No dobra, szybko. W rękę dostaliśmy. O, fajnie, że się kurwa mam na kim zrespić. Dobra, deploy. Da się to autko wziąć w ogóle? Pieruna. Ty, nawet koguty mogę włączyć. Ło, skurwynsyn. Jo. O, strzelają chyba do mnie. Cicho bądź. Zajebiście, jeszcze dzwony biją. O, tam chyba. Jezus, myślałem, że to wróg. Dobra, idziemy ten punkt przejąć, co to jest. A, ale pięknie on to rozdupcza. Ty, to jest chyba pod nami. Może windą zjadę? Windą do nieba. A, tu hold. E. Co to jest? Jestem u góry? Nie. Dobra, co ja mam tutaj zrobić? Chyba strzelają do mnie. Co ja mam tu kurwa zrobić? Chyba naszego zastrzelili. Ło, kurwa. A, mnie potarmosił. Nie wiem, co trzeba zrobić przy tym aucie. Coś tam en-, enemy coś pisało. Cholera wie. O, koleś dwóch z R P G ściągnął. Dobra, wezmę sobie E N Enforcera. <clears throat> Czyli po polsku wsparcie. Helikopter jest, ale raczej tam się nie, nie dopcham do niego. Bierzemy wozik policyjny i ciśniemy. O kurwa. Już się chyba będzie runda kończyć. O kurwa. Bym swojego przejechał. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Dobra, na dół, na dół, na dół. Chyba na dole tam nasi walczą. Z której strony to się otworzy? A, pięknie. Kurwa, po co ja zmieniałem magazynek? Mam sto jeden kulek. Aj, kurwa, czemu mnie tak laguje? I znowu mu hajs wyleciał.
Dobra, nie, jednak biorę medyka. To jest najlepsza klasa dla mnie. To może sobie coś kupię w końcu? Apteczka, jakiś może pukaweczkę? Coś, coś, nie? A se kupię to. Buy. Dobra, deploy, deploy. O, z laserem nawet. Jak to stylo? No stylo, no. Ty, jaką walizkę mamy w środku chyba. Nawet liczniki działają, nie mogę, kurwa. Dobra, ciśniemy na dół. Szybko, szybko zamyka się. Kurwa, mam ten celownik. Aj. Celownik mechaniczny, jak ja ich nie lubię. Z Giety mnie ściągnął. Dobra, wezmę sobie tą M-kę chyba. Gdzie to się zmienia? Gdzie to się zmienia? Customize. M szesnaście A trzy. Dobra, lecimy dalej. Kurwa, nie odjeżdżaj mi. Jakiś wóz pancerny. Kurwa, jaka lodówka duża. Żeby polska policja miała takie. SWAT? Nie, to jest policja. Coś tam enemy, money pill. Kurwa, nie wiem co to, ale chyba wygrywamy, bo mamy pasek na niebiesko. Co to kurwa? Słyszeliście to? Chyba mi się gra spierdoliła. Dobra, ciśniemy dalej na dół. Ile tu jest pięter, kurwa? pięćdziesiąt cztery. Wygraliśmy, dobra. osiem do siedmiu. Dobra, dzięki za oglądnięcie. Jeśli się wam podobała ta beta, dajcie łapkę, dajcie komentarz. Zostawcie subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, na razie. Cześć.